To są wesołe szczurki, dzieciom przyjazne szczurki.
Witam wszystkich. Nie no, mi się wydaje, że temat szczurowy został już w stu procentach wykorzystany u młodego i Wysockiego. W sensie inaczej. Moje przekonanie było takie, że to istnieje tylko w filmach. Bo jestem chłopakiem ze wsi i <laughs> to jest nierealne. Podobało mi się? No generalnie ja miałem podobną reakcję co Budyń.
Ale nie mów nic, bo
Kto się zżygał?
Ty, Budyń napisał, że się zżygał.
Filmikiem? Tylko jeszcze nic nie jadłem, to nie miałem czym się zżygać yy, rano, nie? Jak zobaczyłem ten filmik.
Do playoffu. Dokładnie, zobaczmy, kto tutaj zarobi milion po tej grze, drogi Bezi. Można by powiedzieć, że jak szczur w kanale się znaleźli. Powiem tak, nie myślałem, że dzisiaj będę w stanie zobaczyć, że ktoś aż tak dobrze połyka swojego sojusznika, jeżeli chodzi
Lik ze mną i ze szczurem. Nie no, ja już dostałem parę wiadomości na Instagramie, czy to na Twitchu i tak dalej, na Discordzie. Czy to zdjęcie jak leżę sobie na łóżku, tak o nie. To jest po robocie czy przed robotą, nie? <laughs> Ale jakby spokojnie, nic się tam nie wydarzyło. Ja szczurowi rękę podawałem, no ale nie wiadomo, czy było przed robotą, czy po, bo to było półtorej roku temu. Nie no, co to jest? Muffin siedem osiem, super pasywek. Mogę tylko pomarzyć o takim pasywku. Ładnie ciągnie swojego, też bym podstawił do obróbki. Kurwa, co to są za ludzie? Ja pierdolę, ty.
Dobra, no to prosta piła, wolałbyś być ruchany przez Paramaxila czy go ruchać sussy?
Nie, Paramaxil to jest ten. Ja już przeczytałem, co to jest. On tylko ten. On tylko przyjmuje petardę. On nie chce petardy. Jest jakiś pasyw i ten drugi. Agre- <laughs> pasyw, agresyw, kurwa. Nie no. Jakby nie bierzcie pod uwagę tego, że ten, że tu są różowe kolorki, nie? Po prostu to nie ma nic wspólnego, kurwa, z tym, <laughs> co się dzisiaj wydarzyło. Bagieta o szczurze? Co to jest?
Jeśli mu się to podoba, to niech to robi. Wolny kraj, kurwa. Ruszek weszedł na Ukrainę? Weszedł. To Paramaxil jest jebany. W dupę czy robi roda. I jest to wolny kraj, kurwa? Jest wolny kraj. To przestańcie, kurwa, pierdolić się, zachwycać, kurwa. Jest, kurwa, islam, judaizm, jest chrześcijanizm, lesbij, lesbijki, kurwa, ee, faszyzm, czyli po prostu
Co, kurwa?
Zagadka.
Dobra, kochani widzowie, że Paramaxim. Dostałem informację, że chłopak z nickiem Parama <laughs> Paramax Steel groził mi i mojemu tacie i mojej rodzinie, a sam jest psychicznie chory, chuj ci do zakładu psychiatrycznego. Wysłał obelgi w wiadomości prywatnej i done, donecie Blik. Chłopak z nickiem Paramax Steel ma wszystkie jego dane i zamierzam podać się na komendzie w policji w Pabianicach.
Kurwa, chcę do buzi tego poczuć. Jezus, dajcie mi. Mm, dajcie mi go.
Sztywnego fiuta. Chcę poczuć, dajcie mi. Dajcie, niech mi ktoś da tego sztywnego fiuta. Błagam, błagam.
To jest pierwsza walka Rafała.
O kurwa! Się zżygałem, ty! <laughs> Ale nikt Szczurasa kurwa nie wyzywa, przysięgam. W sensie tam, wiadomo, że tam od, od przerzutek i tak dalej. Ale nie ma aż takiego hejtu, kurwa. Tu każdy tylko ciśnie z tego bekę jak skurwysyn. <laughs> I w sumie to prawda, bo to jest Szczuras, no.
Orgazm szczura na donata dodajemy. Był tam gdzieś w tych filmikach, bo ja wszystkich nie przejrzałem, bo mi już kurwa się ulało. Z...
Ty, a ktoś by wysłał donaty specjalnie, żeby tego słuchać i by sobie walił konia.
W ogóle różowe ledziki, kurwa, jakieś chyba zaproszenie dla szczurka jest wysyłane, co?
Nie no, już, <laughs> już mówiłem o tym.
Ciekawe, czy był twist na klatę w sumie.
Pytał, czy mu się łatwiej sra na przykład.
Nie no, ale szczur zawsze gada, że o, idę się wysrać, ale mi z dupy leciało, to już wiemy dlaczego.
Ty, bez kitu, to
Człowieku. Tak.
Wszystko jest już wyjaśnione, kurwa, dupa po prostu była rozjebana.
dlatego.
Maniek Twist to nie jest chyba jedyny, nie? <laughs> Jedyny agent specjalny od Siepanka.